Witam serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu, treningu charakteru. Mamy za sobą już pewne etapy, a dzisiaj bardzo trudny temat wstydu. Kiedy mam takie spotkania hospicyjne z ludźmi ze szkół, liceów, w szkołach zawodowych, to jest takie zjawisko, że wystarczy, że wypowiem na głos słowo wstyd. Natychmiast na sali robi się cicho. Bo to jest prawdziwy wojownik, wielki spryciarz, o którym się nie mówi. Nieprawdopodobna siła i robi z nami co chce. Nawet nie wiemy, w jaki sposób, ale walczy z nami tak naprawdę od rana do wieczora. Blokuje, podcina skrzydła. I wstyd właśnie pomaga nam, wbrew temu wszystkiemu, zobaczyć moment, w którym w naszym życiu, w naszej historii wydarzyło się coś na tyle trudnego, że skrzydła, które miałem jako dziecko, pełne entuzjazmu, radości, miłości do wszystkich, zostały podcięte. Może jest to ksywa, której nie cierpię. Może jest to mój ojciec albo matka, która nigdy nie wierzyła we mnie. To jest nadanie tożsamości człowiekowi, często w pierwszych latach życia. Jestem do niczego. I tak wielu z nas błąka się w poczuciu bezsensu, właśnie z taką tabliczką na ramieniu, z wielkim znakiem jak tatuażem na czole. Jestem do niczego. Dzisiaj proponuję po tym naszym spotkaniu, żeby wziąć sobie kartkę papieru i zadać sobie pytanie, jak mam na imię. Ale nie w dowodzie, nie tak jak rodzice dali mi, kiedy się urodziłem, tylko jak mam na imię. Co mnie definiuje. Są nieprawdopodobne historie, zwłaszcza w odzyskiwaniu męskości, swojej tożsamości w różnych kulturach, kręgach kulturowych, żeby nadać tą tożsamość poprzez inicjację męską. Mężczyzna musi wiedzieć, że jest mężczyzną w jakimś większym gronie facetów. I co to znaczy być mężczyzną? A kobieta? Co to znaczy być kobietą? Tak jakbyśmy musieli do tego dojrzewać całe życie. Przepiękne historie kobiet w domu starców, które odkrywały, będąc staruszkami niepłodnymi, że można być płodnym, pięknym, jak ogród, który dojrzewa powoli, na starość, na koniec swoich dni. I to też jest wielka tajemnica, którą warto odkrywać, ale trzeba zajrzeć do serca, do tej najgłębszej rany, która często jest jak wielki krater, i która właśnie podpisała nas. Wstyd. Te wszystkie trudne momenty w naszym życiu. I mam nadzieję, że w odkrywaniu i też właśnie w tej odwadze, żeby zmierzyć się ze wstydem, bo my mamy w sobie tę moc, żeby raz na zawsze wrócić w to miejsce i już z tą swoją siłą dorosłego człowieka załatwić tę sprawę raz na zawsze. Ocieplić każdy zimny kąt, w którym może siedziałem skulony, płakałem i odkryłem, że świat to jest bardzo mroczne miejsce, gdzie zostałem zupełnie sam. I mam nadzieję, że dzisiejsza bohaterka naszej historii da nam tę odwagę i zapali światło właśnie w tym najmroczniejszym miejscu naszego serca, przez które naprawdę może przejść światło i nowa szansa. Tęskniłam za kimś, przy kim będę mogła być po prostu sobą. Tata surowy gość. Mama była jego atrakcyjną ozdobą na spotkaniach wieczornych, biznesowych. Taka pułapka estetyczna, w którą łatwo wpadli. On smykałka do interesów, ona ładna, owładnięci iluzjami. I ja. Urodziłam się prawdziwa, z problemami i słabościami. Przerosło ich rodzicielstwo. Dziś jestem dojrzałą kobietą i wiem o tym dopiero, bo mała dziewczynka skanowała rzeczywistość i wszystko brała do siebie. Byłam pewna, że to moja wina. Mama rywalizowała ze mną o czas ojca, którego i przy niej, i przy mnie nie było. A dla taty stawałam się zupełnie nie tą osobą, którą zaplanował sobie. A planować umiał bardzo dobrze. Miał firmę, wiele oddziałów, ludzi i pieniędzy, które ciężko zliczyć. A ja chciałam zmieścić się w plan mojego taty, ale nie umiałam. Czułam, że przeszkadzałam w wizjach na przyszłość, wyjazdach za granicę. Przerzucana od babci do ciotki, niańki, latem obozy, najlepiej kilka tygodni, w ciągu roku internaty. Stać nas było. Słyszałam kłótnie rodziców, jak ona już musiała zostać ze mną, a on wymówki. Przecież wiesz, że muszę jechać, bo inaczej stracimy. Nie wiem ile kasy. Nic mnie to nie obchodziło. Tęskniłam za kimś, przy kim będę mogła być po prostu sobą. W liceum zaczęłam się buntować. Wpadałam w ramiona różnych facetów, którzy zamiast mnie kochać, wszystko było na opak. Dopiero dziś wiem, że zamiast czułego serca wyhodowała się lodówka w mojej duszy. Mężczyźni mnie wykorzystywali i rzucali. Robiłam sporo zabiegów upiększających, jak moja matka. Myślałam, że jak będę mieć tu mniej, tu więcej, ktoś w końcu zostanie przy mnie. Nic nie miałam akurat. Chodziłam po świecie z napisem na czole: nie przeszkadzać. Nie przeszkadzać. Takie mi imię nadali rodzice.
Do teraz się wielu rzeczy wstydzę. Ja, stara baba, chodzę na palcach, jak się zapomnę, bo mamę bolała głowa, a ojciec miał rozmowy wagi państwowej. Zaszłam w ciążę. Ucieszyłam się w pierwszej chwili. Dziecko będzie mnie kochało z automatu. Poród był ciężki. Obiecałam sobie, że nigdy więcej dzieci. Popatrzyłam na niego i nie umiałam go przytulić. Nie rozumiałam tego. Nie umiałam się nim zająć. Wszystko we mnie wybuchało. Chciałam uciec. W połogu ciężko uciekać. Zabić się? Ciągle ryczał. A ja stawałam się coraz bardziej, coraz bardziej zimna. Związek mi się rozleciał. Wykonywałam obowiązki, zadania, nic więcej. Miałam różne myśli. Dziś oglądam zdjęcia sprzed lat. Byłam piękną dziewczyną, ale nigdy tego w sobie nie widziałam. Oszpecałam się skalpelem i nawet jak wyglądało na chwilę lepiej, w sercu pustka coraz większa. Bo to nie pomogło. Nie dawało rezultatu, jaki chciałam osiągnąć. Wciąż sama, niekochana. Tęskniłam za kimś, przy kim będę mogła być po prostu sobą. Przy dziecku mogłam, ale był nowy problem. On stawał się odbiciem lustrzanym wszystkich moich wad, słabości, tego, czego w sobie nienawidziłam. Próbowałam wiele razy wykrzesać z siebie czułość, gest jakiś, przytulić. Nie umiałam. Patrzyłam na mojego syna jak na kogoś, kto zabrał mi moje plany na przyszłość, karierę zatrzymał. Zaraz, chwila. Przecież to brzmi tak samo jak wtedy, kiedy ja płakałam w kącie ślicznego pokoiku i tęskniłam za kimś, przy kim będę mogła być po prostu sobą. Późno się zorientowałam. Nie wiem, ile razy obiecywałam sobie, że nie będę taka jak moja matka. Ech, to, że z wyglądu jestem do niej podobna, to nic. Mam nie tylko jej oczy, ale sposób patrzenia na świat. Na siebie patrzę jej oczami. Brak miłości najbardziej rani. Moi rodzice, ja i mój syn, w lodówce wychowani, mający wokół bogactwo, a z tak wielką pustką. Tydzień temu coś pękło. Mam raka. Zdycham. Inaczej tego nie nazwę. Lekarz powiedział: proszę pani, nie ma już wyjścia. Mój syn, obcy dla mnie człowiek. Tak, wiem, że to dziwne i trudno się przyznać. Obcy dla mnie człowiek. Przyszedł do mnie i jako pierwszy w tym zaklętym kręgu pokoleń wyrzucił mi w twarz wszystko. Wszystko. I wiesz co? Rozstrzelał moje serce. Pękło. Pękło.
Pękło. Serce jak wielka skała. Otworzył tą prawdą grób. Ja i tak nie żyłam. Przemilczałam wszystkie te ciosy. Miał rację, nie umiałam go kochać. A to bardzo boli. Ale on, o dziwo, mnie uzdrowił. Patrzył na mnie tymi brązowymi oczami. Miał łzy. Mi też ciekły strumieniami. Pierwszy raz go przytuliłam z pełną czułością. Otworzył moje serce. Swoją szczerością. I na końcu powiedział: Mamo, ja cię nienawidziłem tyle lat. Tęskniłem za kimś, przy kim będę mógł być po prostu sobą. A to ty mnie nauczyłaś kochać kogoś, komu wszystkiego brak.